Hej moi mili, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony, jak zresztą widać i słychać, Adamek. Moi drodzy, taka no niestety mała anegdotka co do filmu, którego za chwilę zobaczycie, właściwie gameplayu, właściwie odcinka, właściwie kolejnego z Far Cry'a Primal. O, powiedziane tak pięknie. Moi drodzy, ponieważ jak przy montażingu się okazało, niestety nagrania z kamery, krótko mówiąc, poszły daleko, ponieważ no, troszeczkę źle ustawiłem kamerę po zresetowaniu komputera, troszeczkę źle ustawiłem, dostosowałem ustawienia, no i po prostu jest to materiał całkowicie zepsuty, jeśli chodzi o kamerę, no niestety nie mogę jej dodać, ponieważ no, to by był kompletny nonsens. No ale teraz jak już widać, ogarnąłem wszystko i wszystko fajnie mniej więcej widać tak jak przynajmniej początkowo e, powinno być. Także następny odcinek już będę z kamerą, no ale tu niestety mm, zobaczycie tutaj bez stety lub bez stety, jak tam kto woli. No, nie, początkowo myślałem, żeby go wam nie wrzucać tego odcinka w ogóle, ale jednak dalej myślę, kurczę, że to jest bardzo ważny element jednak całej fabuły, ponieważ tam walczymy z tym największym nieudamem, nieudamem z udamów, tak, tak, z całym wodzem. I naprawdę powiem szczerze, że powiadam wam, że walczyłem z nim jakieś pół godziny. Troszeczkę wam to obciąłem, żeby wam aż tak nie przedłużać. I, i, i nie było ciężko. Było ciężko, było cholernie ciężko, kurde, i, i, i zmęczyłem się, tak. Tak, tak było. Tak było, nie było łatwo, ale wam powiem szczerze, że zakończenie mnie zszokowało. Tak. Tak mnie zszokowało, tak. Jak tak i nie, to naprawdę tak mnie zszokowało. Naprawdę. Takie zakończenia się nie spodziewałem, jeśli chodzi o, o, o tą część, o tą część, moi drodzy, gry. Ale dobrze, nie będziemy płakać nad rozlanym mlekiem, ja zapraszam was na gameplay. Mm. Jeszcze w sprawie save'a, ponieważ gram na nowym save'ie, e, chociaż nadgoniłem już to zrobiłem wcześniej, ponieważ tamtym się skraszował, ale na ten temat wspomnę wam w następnym odcinku, żeby teraz wam po prostu już nie przedłużać. Także życzę wam miłego oglądania, trzymajcie się cieplutko, milutko. No i, i co? No i oceniajcie, komentujcie, czy, czy taki koniec wam się podobał i tak dalej. Ja to dobra na koniec filmu. Najpierw teraz zobaczyć. No, łapcie intro. Czy tam tak, czy tak. Anyway. No. No. Tak.
Mas Brashtar. Winja. Papi.
Widzicie te postacie? O Jezus, ale ty, ja piociu. Tato ma ten żyko. To macie dzisiaj niedziela taką jako u nas, ja?
Sina Pur Dagua.
Masz ofiarę. Jezus, ale ona ma gabaryty. Przecież jak ona by na mnie legła... Pff. Jak ona by na ciebie legła... Pff. Był hop i nie ma hopa w sumie. Ale coś czuję, że, że już e, dochodzimy do tego miejsca, kurczę, gdzie, gdzie nie będzie tak łatwo. Strzały. Ul. O ja pierdzielę. Tak. E, można powiedzieć, że żeśmy doszli, kuźwa. Dobra, moi drodzy. Pytanie. Jesteście gotowi? Bo, bo ja tak. Ja, ja gotowy jestem. Mam nadzieję, że wy też. Jeszcze sobie przygotuję to, co mogę sobie tu przygotować. I coś czuję, że to będzie naj, najcięższy odcinek, w jaki, jaki kiedykolwiek nagrywałem, ale musimy. Musimy mu sprostać. Wiem, że pierdzielę teraz trochę od rzeczy do rzeczy, ale, ale musimy go załatwić. Tylko mi, proszę cię, nie alarmuj się sam. Dobra, dajesz. Jeb go raz. Fuck. Sople. Jakie sople? Oh fuck. Fuck. Ty kurde silny żeś jest. Aj fuck. Przecież ten tygrys miał mi pomagać czy coś. Dobra, wiecie co? Zrobimy inaczej. Najpierw wykończymy tych.
Tushi.
Później wykończymy, wykończymy go. O ja pierdzielę. To nie zwiastuje nic dobrego. O kurde, nie, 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 ich jest całe mnóstwo! Nie, to nie miało tak być. Fuck. Czemu i tak na mnie napadają wszyscy? Przecież kurde, ja się nie chcę bić. Ja nie chcę umierać. Gdzie on jest? Gdzie jest ten ul? Gdzie on jest? Kuźwa, gdzie on jest?
No. Ja pierdzielę, czemu muszę z nimi walczyć? A nie z nim. Gdzie on jest? Chodź tu. Czyżby on tam spierdzielił? Fuck, kuźwa. Gdzież on jest? No gdzie on jest, kur... Tam jest chyba. Chyba go widzę. Czemu to się nie zbiło, tak jak miało? Czy to zadziałało? Kurde. O kurwa. Ja pierdzielę. Czekaj. Fuck. Fuck, fuck, fuck. Shit. Dobra, dobra, dobra. Małe przestrzenie to jednak nie tak do końca dla mnie. Wracaj, tygrysie. Kurde. Dobra, to, to myślałem, że będzie trochę łatwiej, ale to tak jednak e, e, nie. Tak jednak trochę nie oszczędzają nas. Dobra, zostawmy tu tych dwóch, trzech, niech sobie tu latają. Naszym głównym celem teraz jest, kurde, ten pierdzieleniec. Dawać go. Fuck, idź ode mnie, ty kurde sprośny ryju. Fuck. Fuck, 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 fuck. Fuck, kurde.
Dawaj go. Fuck. Dobra, dobra, to jest sposób jakiś. Dawaj go! Fuck! Fuck. Gdzie jest mój tygrys? Przecież on tu powinien być. Kurde. Przecież tu musi ktoś ze mną współpracować. Dawaj! A w sumie to mi nic nie dało! Fuck. To tylko jeszcze bardziej mu się odechciało. Bij go, a nie zastanawia się, czy on chce być zbity. Chodź, gdzie ty? Gdzie on jest? I tu jeszcze jakieś sople są, które mogę wpuścić. Tu jest? Fuck. Fuck, kuźwa. Powiem ci szczerze, tylko tyle, że bije cię na śmierć. Dobra, niech go pomęczą. O, są włócznie. Włócznie, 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 włócznie. O, niedobrze, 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 niedobrze. Zajmujcie się tu sobą. Ja, ja nie chcę was. Fuck, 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 ty, ty nie. Ja ciebie nie chcieć bardzo. Szybko, zrób to, zrób to, zrób to, zrób to, zrób to. Fatalne. O. Żryj to! Fuck! Fuck, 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 fuck. Kurde, nie ma już więcej sopli.
Dawaj, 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 jeszcze, kurde, jeszcze. Fuck, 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 fuck. Kurde, tak średnio działają te włócznie. Powoli, ale... Fuck, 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 fuck. Dobra. Jakiś włócznie jeszcze czy coś takiego. Kurde, nie mam pomysłu, już nie mam pomysłu, jak go załatwić tu. Fuck! Nie! Kurwa! Ja pierdzielę, nie, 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 nie. Kurde, jakiej sople potrzebuję. Który to bym mógł jeszcze pomóc coś, cokolwiek, kurde. Dobra, teraz i ją i ty, no chodź tu. Chodź tu, cwaniaczku. No i co? Gdzie żeś jest? Tu żeś jest? Ale ma tak skokać i tak... Tak skokać! Ja pierdzielę, jak dostać włócznią w ryj i kurde nic z tego nie robić. No przecież to jest irracjonalne! Ryj ta maczuga! Ta tyż! Fuck, dostał, dostał, dostał mocno, nie mogę teraz przegrać tego, kurwa, no nie. Przecież nie mogę. Jak mam go zabić, jak on nie chce być zabity? On chce żyć, a nie chcę, żeby on żył. Kurde, nie, ja się muszę w kotka i myszka z nim bawić. Ja pierdzielę, ja się bardziej w Counter-Strike tak nie męczę jak tu. A, no teraz się... Ja pierdzielę, przecież on bo tego życia już nie miał. Pal to. Jezus. No. Mo- mogę go... Prze- przepraszam, przepraszam. Gro, czy ja mogę go zabić? Czy ja mogę on mając, mając tyle, tyle życia, tyle, czy, czy ja go mogę zabić? Ja się, ja się pytam, ja się, ja się po prostu tylko grzecznie pytam, tak? Czy ja go mogę, mogę go zabić, czy nie? Mogę, mogę go zabić? Proszę. Odpowiedz na to pytanie. Czy mogę go zabić? No zero ma życia, nie? Zero ma życia, ale chory pojeb dalej chcesz żyć. Ja pierdzielę.
Fuck.
Lasiwa Winja. Salwa Malshasar. Wanam.
O, on ma już zero życia. On ma już zero życia, ale on sam będzie żył. Ja no to, to jest logiczne. Co z tego, że wcześniej zadałem mu dziesięć ciosów maczugą i pięć włóczni mu w łeb rzuciłem. No to, no to co z tego, że tyle życia zrobiło się, tyle, tyle, tyle się zrobiło. Ale teraz jak rzuciłem mu trzydzieści włóczni i milion razy uderzyłem go w łeb maczugą, no to, no to, no to że tyle zmniejszyło mu się do tyle. Tyle mu się zmniejszyło. Ale żyje. W sumie, do, w sumie nie ma, nie ma już po co żyć i z czego żyć, ale żyje no, gnijad jeden. Wiecie co wam powiem? Jak to powiadają. Albo dziś, albo... Albo dziś! Fuck.
Injamari.
Fuck. Fuck. Gnij! Pierdziele!
Luchama.
Kurwa, on nawet tych maczug nie chce! A pierdziele. Czy to jest logiczne?
Mari Ma.
Fuck, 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 fuck. Fuck, fuck, dokąd to mnie wprowadzi? To tu mam jeszcze... Pszczoły! Zabijcie go! Zabijcie go, pszczółki! Zabijcie go! Jedzcie! Kąsajcie! Gryzcie! To tylko pszczoły mogą mi teraz pomóc. Nie? Nie, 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 ale już jak już nawet pszczoły nie działają, to to, to, to już jest...
Lasiwa
To, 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 to nie ma, to już nie ma sensu. Po co się mam z nim bić, jak on jest nie, niezbiwalny? Co ja mam mu zrobić, kurde? Co ja mam mu zrobić, się go pytam. I się was pytam.
Salwa Malshasar. Wanam.
Przecież on się śmieje ze mnie. Jebnie jeszcze. Po dupie. Aha, mamy w sumie ostatnią maczugę. Dobra. Dobra. Ostatnia szansa. Biorę go tu pod tą soplę i go tu załatwiam. Jeśli już teraz to nie uda, to w samej wam powiem, że, że nie wiem co. Chodź tu po pierdzieleńcu. Jest! Nareszcie, kurna! Tak jest! Ja pierdzielę, ile na to musiałem czekać? Kurde. Patrz, ja już jest spocony. Jest, kurde, nareszcie! Zajebany ten chory pojeb. Ale z nim było ciężko, kurwa.
Nuha.
Ta jeszcze dziecko spłodzi, kurde, chory pojebie. Ja pierdzielę, ale to było trudne. Ja wiedziałem, że to będzie przejebane, ale...
Nuul mari. Udam tila mia. Wama.
Ale picka ma dużego.
Udam swargarti bimari. Winja pahumansi. Waifa. U shlaka. U shlaka.
Ja pierdziu. Co tu się kurna odpierniczyło? Wow! Co jak co? Ale takiego zakończenia, załatwienia wodza nieudanych udam się nie spodziewałem. I myślę, że nikt się tego nie spodziewał.
Ul Marwa Hasa.
Hu, hu. Mihi Berta.
Sanchaus.
Nashwa Bert.
Ale musiała się...
Shausmanan.
<laughs>
Basayu! <laughs> Basayu!
To jest piękne. Połączenie, kurde, jednak...
Wenjai. Palhumansi dafta dafta.
Dać, kurde, jednak...
Nu udam winja dwaya.
Połączyć jednak, kurde, te plemiona.
Huchlawata. Tanhi tushirsh. Ay kuspa marwa winja.
Tak, bo ją dręczyły krzyki Winja, którzy, którzy zostali zamordowani przez Udam. Ja pierdzielę, ja się kompletnie tego nie spodziewałem. Takiego obrotu spraw nigdy w życiu. Ja myślałem, że go weźmiemy, dobijemy. Tak się w sumie skończyło. Chociaż była taka scena. Tak jeszcze kończę ten odcinek, ponieważ e, w sumie chyba w jedno z tego dwa. No, dobra. Dobra, to się rozejrzymy po wiosce i, i, i takie krótkie podsumowanie, chyba że to zmieszczę w jednym. No zobaczę, zobaczę jak wam tu wrzucę, ale takie krótkie jeszcze podsumowanie, podsumując to wszystko. Co się właściwie wydarzyło, że ja pierdzielę, nie, nie, ja nie myślałem, że w ogóle tak to się może zakończyć ta, ta, ta bitwa. Wow! Bo, kurde, to jest niesamowite jednak, że... Bo wracając jeszcze do, do, do tej rzeczy, była taka scena kiedyś, jak oni mnie porwali, ponieważ chciałem te, te liście dla, dla Sali zdobyć, bo ona mi zrobiła tą trutkę, tak żebym się nie, nie, nie truł tym jadem od nich, czy tymi bąkami. To była taka scena, gdzie jak oni mnie zamknęli w tym więzieniu od nich, to on, ten Ul właśnie, przyszedł do mnie z jego córką i tam, tam było widać to. I tam było widać w pewien sposób to, że jednak, kurde, dzieci to jest, to jest coś, co jednak mimo wszystko, mimo ta różnica tych plemion, to jednak widać, że jest jakaś hierarchia, że kurczę, jednak dziecko to jest najważniejsza sprawa i to, że on poświęcił to dziecko nam, żeby żyło, swoje po, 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 po myślę, warto było dziecko, czy, czyli od niego, to, to kurde, myślę, że właśnie, kurde, no weź na ten kamień, to tak ładnie zakończymy to. I, i, i kurde właśnie, i właśnie to, to było piękne, to było piękne, kurczę, to jest, to było niesamowite, to, to było, fakt, że to nie jest jeszcze koniec gry, a propos, a propos, to, to nie myślę się, ale to, to było, to było naprawdę piękne, kurde, i coś takiego nie spodziewałem się i cieszę się, że gra mnie takim pozytywnym akcentem zaskoczyła, kurczę, powiem wam szczerze, bo to jest, to jest wow, kurczę. Niby tu nas chce zaciachać, niby tu wszystkich chce nas wyniszczyć, ale jednak taki moment na końcu, który, kurde, właściwie wszystko zmienia, nie? Właściwie wszystko zmienia i pokazuje tak jakby, że kurde, on też ma coś z, z może nie człowieka, ale kurde, Z, z tej, z, z, mimo różnic plemion, tak, różnic wyglądu i tak dalej, i tak dalej, to jednak ma w sobie taką hierarchię, gdzie jednak, e, kurczę, te, te jego dziecko y, przyjmuje dla niego bardzo dużo wartość. Mimo że najpierw chciałem zabić to, nie? To, to, to było niesamowite, kurczę. I ja, ja sobie muszę też... O, ty fajnie, coś tu, co ty tu robisz? Aha, jedną ręką takie coś żeś wyrobił. No to fajnie. Rób! To ty, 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 gapisz. Ty, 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 ty. No zabiłem go, no to co miałem zrobić? W sumie sam umarł. W sumie się biłem z nim pół godziny. Irracjonalne. Ale dobra, gdzie jest ten piękny, śmierdzący totem? Tu jest. Dobra, moi drodzy, ja myślę, że to, że to będzie z jednej strony bardzo długi pewnie odcinek, bo jednak chyba wrócę wam go razem. Ale myślę, że taki w sumie się należy. Myślę, że taki się w sumie należy. Na pewno go dosyć sporo potnę, bo, no bo inaczej się to nie da. Mm, ale mam nadzieję, że wam się podobało. No i coś, zapraszam was do kolejnych moich produkcji. I kurde, jednak powiem wam, że było warto. Było warto wracać do Far Cry'a e, Primal i do tego świata prahistorycznego, w którym no, dzieją się rzeczy, których jednak się mimo wszystko nie spodziewałem na końcu. Nie, tego się nie spodziewałem. Dajcie znać, czy wam się ten materiał podoba. Ocencie, skomentujcie. Napiszcie też, czy, czy wy myślicie podobnie jak ja. Bo żeście już kogoś widzieli, ale no możecie w sumie napisać. W sumie tak. Piękny widok. Dobrze, moi drodzy, trzymajcie się cieplutko, milutko. Do zobaczenia. Na razie. Pa, pa. Cześć.